Dziś zapraszam Was na testy laptopa za bagatela 20 tysięcy złotych. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Bohaterem dzisiejszego odcinka jest laptop Asusa ROG Strix Srar 18 za około 20 tysięcy złotych. Także no nie mało, no ale i też specka jest całkiem zacna, o niej będę mówił za chwilę. Generalnie ceny laptopów na chwilę obecną są, no można powiedzieć, bez zmian. Co będzie się działo w przyszłym roku, tego nie wiem, no bo to, co wyprawia się na rynku desktopowym, to tragedia. Z cenami pamięci RAM, z cenami dysków SSD, a będzie jeszcze gorzej i prawdopodobnie będzie jeszcze gorzej pod kątem nie tylko cen, ale i również dostępności. Także może się okazać, że w laptopach w przyszłym roku nie zobaczycie już 64 GB pamięci RAM jak tutaj, 32, a nawet może i nawet nie zobaczycie 16, tylko 8, bo po prostu tych pamięci nie będzie. Oby tak nie było, oby tak się nie stało, no ale musimy na to poczekać i zobaczyć, co się wydarzy. Ok, co do tego lapka, to zacznę od specyfikacji. Procesor Intel Core Ultra 9 275HX, w sumie 24 rdzenie, maksymalne taktowanie w booście 5,4 GHz, TDP 80 W i do tego 36 MB pamięci cache. Nie bez powodu topowa jednostka Intela, bo mamy też tu bardzo wydajną kartę graficzną, mianowicie mobilnego RTX 5090 z TGP na poziomie 175 W. Dokładnie jest to 150 W plus 25 W tak zwanego boostu dynamicznego. No i karta ma 24 GB pamięci VRAM. Pamięć RAM, jak mówiłem wcześniej, 64 GB, dwie kości po 32, są to Hynixy, taktowanie 5600 megatransferów na sekundę, dwa dyski NVMe Western Digital, każdy po 2 TB, ale połączone są one w jeden dysk RAIDem 0. Matryca to ROG Nebula Mini LED, przekątna 18 cali, rozdzielczość 2560 na 1600 pikseli i odświeżanie 240 Hz. Mamy tu HDR 1000, a maksymalna jasność to według producenta 1200 nitów. Pokrycie DCI-P3 to 100%. Niestety ja tego zmierzyć nie mogę, nie mam kolorymetru. No i nie mam pojęcia też, jak wygląda pokrycie sRGB. Jedyne, co mogę powiedzieć, to według mnie kolorki są bardzo fajne. Co do wyjść też na bogato, m.in. 3 porty USB 3.2 generacji drugiej typu A, 2 Thunderbolty 5 z opcją DisplayPort, jak i również opcją ładowania, wejście LAN RJ45 2,5 gigabita na sekundę, no i wyjście HDMI 2.1. Aczkolwiek laptop wyposażony jest również w Wi-Fi 7. Bateria 90 Wh, także gdybyście w podróży gdzieś lapka chcieli używać, to jak najbardziej będzie taka możliwość. Oczywiście nie mówię o graniu, a o przeglądaniu powiedzmy neta czy robieniu czegoś w Office. A i właśnie, zasilacz, który dołączony jest do laptopa, ma 380 W, no nie bez powodu, bo mamy bardzo wydajny, przypomnę, procesor i bardzo wydajną kartę graficzną, gdzie tylko te dwa podzespoły potrafią pobrać do 255 W. Obudowa laptopa, mimo iż wykonana z tworzywa, to bardzo solidna, bardzo porządna, oczywiście z podświetleniem ARGB dookoła, no i podświetlenie mamy też na obudowie matrycy w postaci podświetlanego logo ROG.
Jak i macie jeszcze taki pasek do wyświetlania tekstu, czy też jakiś grafik. Według mnie zbędny bajer, bo Wy tak czy inaczej grając na laptopie, czy robiąc coś na laptopie, tego nie zobaczycie. Co natomiast w tym laptopie mi się bardzo podoba i co jest przydatne, to bardzo łatwy dostęp do, że tak się wyrażę, jego wnętrzności. Mianowicie beznarzędziowo możecie ściągnąć sobie jego spód i tak w łatwy sposób upgrade'ować sobie dyski NVMe, czy też pamięć RAM, czy ewentualnie wyczyścić sobie system chłodzenia, a ten notabene składa się aż z trzech wentylatorów odśrodkowych. I poza wentylatorami, jak i dużym radiatorem mamy też tu komorę parową, co ma wpłynąć pozytywnie na temperatury zarówno procesora i karty graficznej. To rzecz jasna sprawdzimy sobie w dalszej części tego filmu. Kilka słów dosłownie na temat softu. Możecie sobie w laptopie wybrać spośród kilku profili, czyli profil Windows, profil cichy, profil wydajność, w którym chodzi bardziej o zbalansowanie wydajności, jak i kultury pracy, czy też temperatur. Dalej tryb turbo, który podbija TDP dla procesora do 80 W, podbija też zegary na rdzeniu GPU, jak i na pamięciach VRAM. No i oczywiście szybciej kręcą się też wentylatory i macie też tryb własny, także możecie sobie raz, że ustawić krzywą wentylatorów, zarówno dla karty graficznej, jak i procesora. Możecie sobie podbić PL1 w procku na 175 W ze 140. Możecie także sobie podbić zegary na rdzeniu GPU, czy też na pamięciach VRAM, co nieczęsto, przyznać trzeba, zdarza się w laptopach. Ok, tyle wydaje mi się z ważniejszych rzeczy. Gdybyście jednak mieli jakieś pytania, to śmiało piszcie w komentarzach, postaram się na nie odpowiedzieć. Linka oczywiście do laptopa macie w opisie tego filmu, także możecie sobie tą specyfikację jeszcze raz dokładnie przestudiować. A teraz przechodzimy już do wyników testów. Testy wykonałem na dwóch profilach, na wydajność i na turbo. Także poza wydajnością oczywiście powiem Wam, jak wyglądały temperatury na procku, na karcie graficznej, jak wyglądała również kultura pracy laptopa. Także jedziemy. Testy zrobiłem w pięciu bardzo wymagających grach, zarówno w rasteryzacji, jak i z włączonym ray tracingiem, plus jedna sportówka, a mianowicie CS2. W rasteryzacji tak naprawdę nie ma gry, która nie poszłaby Wam na tym sprzęcie na wymaksowanych detalach, zarówno w trybie turbo, jak i wydajność. Oczywiście możecie użyć DLSS, dzięki czemu ilość FPS w łatwy sposób możecie podwoić bez straty jakości obrazu, a i do tego on sam będzie bardziej stabilny. Zwróćcie uwagę, że w trybie turbo, ten po prawej stronie ekranu, mamy wyższe TDP zarówno na procesorze, jak i karcie graficznej, co skutkuje wyższymi zegarami na rdzeniach Intela Core Ultra 9, jak i na rdzeniu RTX 5090. Co do różnic wydajności pomiędzy tymi dwoma trybami, na jakich testowałem, to jest to od 2 do 8% w zależności od tytułu. Co do wydajności z włączonym ray tracingiem, to tutaj koniecznie będzie posiłkowanie się DLSS, aby rozgrywka była płynna. Bo o ile procesor Intela daje sobie z tym bez problemu radę, o tyle mobilnemu RTX-owi 5090 brakuje trochę mocy. Wiadomo, TGP jest tutaj na poziomie 175 W, a nie 600. Tak czy inaczej, z upscalingiem grać można jak najbardziej komfortowo.
Ok, jak widzieliście na tym laptopie w rasteryzacji bez problemu zagracie sobie w każdą, nawet tą najbardziej wymagającą grę na wymaksowanych detalach. Ta płynność będzie naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Gdyby jednak tych FPS-ów było Wam mało, bo chcielibyście powiedzmy wykorzystać pełen potencjał matrycy, jaka tutaj się znajduje, czyli te 240 Hz, no to macie DLSS 4.0, a w takiej rozdzielczości jak ta, czyli 2560 na 1600, nie ma co nawet się obawiać tutaj trybu zbalansowany. I ta jakość obrazu będzie, podejrzewam, lepsza jak na natywnym wygładzaniu TA, a na pewno ten obraz będzie stabilniejszy. No i też fajnie, że mamy mocnego procka, bo wiadomo, przy włączeniu DLSS gramy, czyli renderujemy obraz z niższej rozdzielczości i tutaj procesor ma duże znaczenie, zwłaszcza przy tak wydajnej karcie graficznej. Oczywiście ta karta no, nijak się ma do wydajności tego RTX-a 5090 desktopowego, no ale w laptopie <laughs> nie upchniemy 600-watowej karty, nie ma szans, żeby później to ciepło odprowadzić. Co do wydajności z włączonym ray tracingiem, to oczywiście tutaj bez DLSS się nie obędzie, żeby ta rozrywka była w jakikolwiek sposób płynna. Co do temperatur, miłe zaskoczenie, bo na procku te temperatury oscylowały w okolicach 80 stopni Celsjusza, czasami w niektórych przypadkach dobijały do 85, co uważam za wynik bardzo dobry. Mówię tutaj zarówno o trybie wydajność, jak i turbo. No i na karcie graficznej w ogóle mega niskie jak na laptopa, bo 75 stopni Celsjusza, nawet na tej pełnej wydajności. Co do kultury pracy, to tak, w trybie wydajność jest to około 54 dB. No nie jest to być może mało, ale jak na laptopa naprawdę spoko, tym bardziej biorąc pod uwagę właśnie tak niskie temperatury. W słuchawkach z pewnością nie będzie stwarzało to żadnego problemu, no, a podejrzewam, że większość z Was tak czy inaczej w słuchawkach na laptopie gra. Co do tego trybu turbo, tutaj no niestety już było głośno, znaczy bardzo głośno, bo 58 dB, także nawet w założonych słuchawkach ten szum gdzieś tam się będzie przez nie przebijał. Oczywiście trzeba wziąć pod uwagę to, że na tym trybie turbo macie trochę lepszą wydajność, bo w porywach do 8%, aczkolwiek moim zdaniem lepiej na przykład skorzystać z DLSS i używać tego trybu wydajność. Ewentualnie możecie sobie ustawić własne krzywe dla wentylatorów, bo jest taka możliwość. Jeżeli chodzi o pobór prądu, to na trybie wydajność było to około 280 W, na trybie turbo około 315, także ta moc zasilacza moim zdaniem jest tutaj jak najbardziej dobrze dobrana. No dobrze, ale czy warto w ogóle 20 tysięcy na takiego lapka wydać? Na pewno gdybyście składali peceta, nawet przy obecnych cenach pamięci RAM czy też dysków SSD, no to na pewno złożycie maszynę wydajniejszą, wydając te same pieniądze. Nie ulega to wątpliwości. Natomiast no nie każdy raz, że ma miejsce w domu na peceta, dwa, że są osoby, które potrzebują sprzętu mobilnego, bo często gdzieś tam podróżują, wyjeżdżają, chcą sobie pograć, czy też popracować, bo na takim sprzęcie z takim procesorem, tak mocnym procesorem, z tak mocną kartą graficzną i resztą specki, bez problemu można sobie na nim obrobić wideo, czy też nawet grafikę. Także to jest sprzęt właśnie dla takich osób, które potrzebują czegoś mocnego, ale mobilnego. Linka do niego macie w opisie tego filmu, także tam Was odsyłam. Jak Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Nie zapomnijcie o dzwoneczku. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.